Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku, wczoraj było top dziesięć najlepszych butów dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no to dzisiaj zrobimy top dziesięć najgorszych. Ogólnie uważam, że mogłem się zamknąć w top pięć, ale rozciągniemy to na top dziesięć i nie są to koniecznie najgorsze buty roku. Od razu podkreślmy, są to też buty, którymi często się zawiedliśmy, które mogły być lepsze, a jednak nie są. No cóż, niestety firmy lubią nas zawodzić, często są niestety słabe, tak jak mieliście ostatnio recenzję jednych butów, ostatnio na kanale, to one też się tu niestety znajdą. Ale zacznijmy, a na miejscu dziesiątym mamy tu K D szesnaście. Ale powiecie, przecież w recenzji K D mówiłeś, że nie są najgorsze. Ja mówię, tak, nie są. Ale po takiej srace, jaką były K D piętnaście, no myślałem, że się ogarną i już zrobią naprawdę dobre buty. A tutaj, no dalej są te mankamenty, brak lockdownu stopy, guma transparentna jeździ, no pff. I siedemset złotych. No moi drodzy, nie za siedemset złotych, za siedemset złotych to wymagam genialnych butów, a nie byle jakich. No i dlatego daję miejsce dziesiąte. Na miejscu dziewiątym G T Hustle dwa, czyli tak naprawdę G T Runy dwójki. I powiem szczerze, no ja bardzo byłem podjarany, jednak lockdown stopy, co nawet pisała jedna osoba w komentarzu, <laughs> że gra w nich trzy miesiące i co chwilę kręci kostki, więc, czy co chwilę nie chcę przekręcać, ale że kręci kostki, więc to nie tylko ja to zauważyłem. Dodatkowo ta trakcja taka średnia, a but naprawdę fajny, dla mnie potencjał miał i go zmarnował i się bardzo zawiodłem, bo ja byłem podjarany na te buty. To były jedne z butów Nike'a, które bardziej mi się podobały w tym roku, a tu B. A na miejscu ósmym kolejny but ze stajni G T, tym razem G T Jumpy. Niewygodne, sztywne, ciężkie i przede wszystkim ponownie drogie. Buty Nike'a są za drogie, są tak powalenie drogie względem swojej jakości, że po prostu gdybym nie robił recenzji, to nie wiem, żebym jakiś kupował. Znaczy zdarzają się dobre pary butów, na przykład Sabrinki są spoko, zresztą mieliście wczoraj, czy Friki piątki, ale no ogólnie to jest średnio, średnio. I drugi reprezentant serii G T, G T Jump na miejscu ósmym. A na miejscu siódmym Luka dwójki. I tutaj głównie Problem mój w nim jest taki, że się bardzo zawiodłem. Bardzo zawiodłem i Luka jedynki były naprawdę fajnymi butami. Myślałem, że wymienią tą formułę dwudziestą trzecią, że nie będą jej na chama pchać w każde luki. Niestety nie wymienili. Dodatkowo uważam, że lockdown stopy jest tak średni, że po prostu nie mogę ich postawić za wysoko. Dodatkowo trakcja się pogorszyła. Ogólnie wszystko jest gorsze niż w Luka jedynkach. Tak myślę. No wszystko jest gorsze, bo naprawdę Luka jedynki były fajnymi butami. Naprawdę, ja je w topkach dawałem. I Luka dwójki się zepsuły i dlatego daję tak je wysoko, bo się bardzo zawiodłem. Zawiodłem się na tej linii, bo no zaczęła genialnie. Rzadko buty jedynki są takie dobre, a tutaj naprawdę polecieli mega, mega low względem jedynek. A na miejscu szóstym Lebrony dwadzieścia jeden. Ponad tysiąc złotych za but gorszy niż rok temu. Rok temu, w dwa tysiące dwudziestym drugim, Lebrony dwudziestki były najlepszym butem roku. Dziewiętnastki były najgorszym, więc yy, rok wcześniej, ale no czy ta seria nie może być stale dobra? To jest dla mnie pogorszona po prostu wersja dwudziestek. I jeszcze jest droższa. Przecież to jest jakieś chore. Ja, ja nie rozumiem, nie rozumiem tego i dla mnie, no nie dałbym tysiąc złotych za buty. No nie ma takiej opcji. Jeśli miałbym tylko w nich grać i byłyby to moje jedyne buty na sezon, nie dałbym tysiaka. Ni dupy. Wolałbym sobie kupić dwie pary za pięćset, które będą lepsze jeszcze niż te, bo będą, niż dawać tysiaka za te buty. Ja jestem zażenowany. Miejsce szóste. Top pięć otwierają Trae Youngi. Tak, Trae Youngi. Ponownie zawiodłem się na tych butach. Najgorsze buty Adidasa. Niestety, niestety Adidas tutaj ląduje i uważam, że nie wiem, czy to nie jest nawet za mały wymiar kary, czy nie powinny być wyżej, bo drugi but z rzędu od Trae Younga jest do duszy. Tam tylko lockdown był słaby, tutaj już wszystko zaczyna być do dupy, więc ja bym troszkę przemyślał tą serię, bo reszta serii Adidasa jest spoko. Miejsce piąte. A na miejscu czwartym Nike G T Cut dwa. But giga drogi, giga przeciętny, materiał cholewki to jest dramat, jakość wykończenia to jest sraka, lockdown stopy jest bardzo słaby, dodatkowo są niewygodne. No, ja jestem zażenowany. Jedyne, co można docenić, to czasami dobrze klei. Tyle. A tutaj na, z tyłu łapiesz, jak pojedziesz na pięcie, to się ślizgasz. Więc dla mnie kretyńskie rozwiązanie. Cała seria G T w tym roku, bo rok wcześniej miałem coś z G T? Nie, nie miałem ani runów, ani jumpów, a cutów nie było. No, nie miałem. I ja jestem zawiedziony. Ceny z kosmosu, jakość do dupy. Seria G T to pomyłka, w mojej opinii.
Czy, nie wiem, może ma zadatki na bycie lepszą, ale nie jest, nie jest nią. Miejsce czwarte. A na miejscu trzecim, a propos pierwszych modeli serii, Moranty jedynki. No ten but jest giga przeciętny, jest giga średni, giga po prostu znajduje się tutaj, ponieważ hype na ten but był nieziemski, a okazał się giga gównem. Zastanawiam się, czy w przyszłym roku nie będzie tak z Bookerami, bo Booker gra w kobikach. Zagrał parę meczy w tych Bookerach i w ważnych meczach gra w kobikach. Czy jest to przypadek? Nie sądzę. Bo on powiedział, że chce buty, które można założyć na boisko i połazić w nich lifestyle'owo. No to super. Super, super. Kolejny genialny pomysł. Dobra, to jest miejsce trzecie. Na miejscu drugim Jordan Zion trzy, czyli but, który pff, dla mnie zmarnował giga potencjał i jest butem bardzo słabym. Byłby pierwszy, naprawdę, byłby pierwszy, gdyby nie lenistwo jednej firmy, o którym zaraz powiem, ale tutaj też jest dwójki, bardzo fajny but, specyficzny, nie dla każdego, nie dla kogoś, kto nie lubi takich masywnych butów, ale ogólnie był bardzo dobrym butem. Też w topkach się znajdował. I sezonu, i roku. A to gówno to będzie w najgorszych butach. Ach, za, jestem zażenowany. To jest miejsce drugie. A na miejscu pierwszym... Tak, moi drodzy, nawet nie mam tych butów, bo ich nie posiadam. I nie będę ich posiadał, bo są to Curry jedenastki. No żeż kurde, dlaczego Under Armour czwarty rok z rzędu produkuje ten sam but, wciska go wam za prawie osiemset złotych czy siedemset złotych, wisi mi to, nie wiem. I nic mi nie poprawia. No przecież to jest jakaś abstrakcja. Problemem tego buta jest to, że podeszwa zewnętrzna ściera się w chwilę. I to jest od ósemek, ósemki, dziewiątki, dziesiątki, teraz jedenastki jest to samo. Poza tym te buty w wersji flotro i nie pytajcie się, moi drodzy, czy będą u mnie Under Armoury na kanale, bo nie będzie, dopóki oni nie zrobią czegoś z tym. Bo ja mam to w duszy. Naprawdę. Kupować ten sam but tak naprawdę co roku. Przecież to jest idiotyzm. Te buty to kretynizm. I uważam, że Under Armour jest... Ktoś pomyśli, że Nike jest najgorszą marką tego sezonu. Nie! Under Armour jest najgorszą marką tego sezonu. Zdecydowanie. Bo Nike chociaż coś produkuje. Under Armour produkuje co roku te same buty. Oni... Tak, może to nie wychodzi, ale próbują. Chociaż próbują, ja to doceniam. I to jest top ten. Czekam oczywiście na komentarz Adriana. Czekam. Czekam, żeby mi wymienił wszystkie buty, które z tych ma i w których gra i które są, i dlaczego te wszystkie buty powinny być w top ten najlepszych butów. Czekam. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku już jutro. Nara.